Dobra, nie ma tragedii. Tak naprawdę yy, zdrowy nagar na głowicy i yy, to znaczy przydymienie nawet, a nie nagar. I tak samo na tłoku, który też jak go kupiłem nie był nowy. Ale zobaczcie, tłok jest dalej w pozycji górnej, a magneto yy, jest ustawione w sposób niewłaściwy i nie, nie jest to zerwany klin na magnecie. Po prostu przeskakuje na, y, łańcuch jest luźny i przeskakuje na zębatce. Dlatego myślę, że po wymianie, kompletnej wymianie rozrządu zrobię sobie po prostu szlif tej głowicy, wyczyszczę yy, cylinder, yy, wyczyszczę tłok, zrobię szlif cylindra, zmienię pierścienie i silnik będzie gotowy do drogi. Także ważna jest eksploatacja.